Już się zaczyna. <gasps> Już wszyscy wbili. Dobra. Postać z Naruto. Kurde. Z... Kurde. Z, kurde, jakie to jest ciężkie. Czemu na z... z wie, wiem, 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 wiem. Zetsu. Z... Kurde, no nie mogę. Technika z Naruto z... Kurde mać. Czemu na z? Nie wiem, Zanzibar. Postać żeńska z Naruto z... Postać z Boruto z... Czekajcie, no i właśnie teraz jest problem. Nie było techniki na z. Ej, dupa. Postać z Naruto, Pixer, Padasz, Patrickson, Nara. Mastermind, Resblocks. No widzowie, no nie zaliczycie mi, kurde. W sumie git, no. Z ukrytej trawy. Jaka następna runda? O nie, na k teraz. K, y, postać z Naruto. Y, k, y, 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 jedzenie, k, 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 y, k, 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 jedzenie. Jedzenie jest najgorsze. Jedzenie z Naruto na K. Pixer. Wioska. Kurwa, no ma... No nie wiem. Eee, na K jest ciężkie jedzenie. Nie wiem, no. Nie wiem. Nie wiem, co jest jakie jedzenie na K. Właśnie to jest najgorsze, że jedziemy. Kraj to... Kraj to nie jest wioska. <laughs> Jestem idiotą. No jestem idiotą akurat. Co tutaj wydaliście? Postać z Naruto. Pixer. Antagonista z Naruto. Casanova. Git. Jedzenie z Naruto. Kebab. Git. Kisiel. Git. Co to jest? Co to jest? Skąd? Co jest? Yy, kurwa. Kluski. Weźcie mi to zaliczcie. No nie no. Kraj to nie jest wioska. Jestem idiotą po prostu. Idiotą. Eee, o to chodzi w państwa miasta, nie. I ten. No nie wiem. Chłop pisze, że jestem S. Chłopie. Git. Teraz was robię. O nie! E, teraz jedziemy ostro. E, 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 kurde. E, e, nie no nie wiem. No i... O, <laughs> Naruto. Nie, dlaczego na y? Y, dobra, jest po mnie. Teraz jedziemy ostro. No i zajebiście. I odpadam. No i odpadam, no. O, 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 o. Ej, ej, e, dobra. Y, y, jedzenie, y. Jezu, dlaczego to jest takie ciężkie? Z Naruto na y. Mm. Nie wiem, czy mi to zaliczą. No nie, wyszedłem. No nie, wróć. Y, y. I co tam było? Co tam jeszcze było? Co tam jeszcze było? No nie zdążyłem. No wyszedłem znowu jak idiota. Jestem debilem. Jakumi... Jak, co to jest Yakumi Uchiha? Co to w ogóle jest Yakumi Uchiha? Ja pierwszy raz słyszę takie coś. Chłop tu sobie leci na tym, na Naruto Wiki. No nie, no. To jest niesprawiedliwe, no. Wy nie umiecie grać fair play. To nie jest fair play gra. Sobie lecicie na Naruto Wiki. Też mogę sobie wejść na Naruto Wiki. To nie jest fair play gra. To nie jest fair play gra. No zaliczcie mi to. Ja mam tylko dwa hasła, widzowie. Co to jest? No to się nie liczy. Ale weźcie mi to zaliczcie. Ale wy jesteście... <laughs> Ale wy jesteście... Dlaczego, no? A no tak, zapomniałem o Yamato. Postać żeńska Yugi to była. Przecież ja z nią gra... Ja ją gram w Ninja Stormie. No nie, jestem debilem. Jestem debilem. Jaja. Patrickson. Co to jest jaki buta? Skąd wy znacie takie rzeczy? No nie, no to jest niesprawiedliwe. Wy sobie w Google lecicie. Jebać. Kto wygrał? Wyniki gry. Patrickson. A ja który byłem? No widzowie, no dlaczego byłem dziewiąty?
Ale wy jesteście... Nie, bo wy robicie to specjalnie, bo wy wiecie, że ja streamuję i mi odejmujecie po prostu punkty. A to jest niesprawiedliwe, bo tu już się oceniamy fair play, a nie. Widzicie? I właśnie wy tacy jesteście. I właśnie nie lubię właśnie grać, bo potem właśnie tak odwalacie. <laughs> Ale top dziesięć, tak? Nie zamykam, nie zamykam. Sorry, Mirkat, ale zamykasz. Ja przynajmniej mam dziewiąte miejsce. <laughs> Nie mogę.
Wait a minute. Who are you?
Sorry, ja zamykam. Jebać.